No fajnie, jak tak wyskakują. O, jedzie. Idzie po mnie. A jednak już nie. Masz w dupę ty. Ciulu ty.
Idzie po mnie chyba.
Idzie po ciebie, no.
To już?
Góra, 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 góra jeszcze. Dobra. Już. Jeszcze, żem wszedł i się podpalił, nie?
Koniec.
No. Masz odblokowane aktywności?
Mi, nie, mi, mi nic nie wyskoczyło.
A luknij se w projekty.
Nie ma projektu, mogę zobaczyć.
Co ci jeszcze brakuje w tym projekcie?
E, nie ma, nie ma projekty.
<coughs> Escape.
Ma wam wszystko nie było ukończone, tylko jedno zostało. Dobra, ja się, ja się telepnę do tego kurwa, jak on się nazywa?
Gdzie? No po co?
No zobacz, te projekty zakończyć, nie? Powinny już być zaraz, zaraz zrobione, nie?
Ja mam jeszcze jeden, ten... Aktywność w Show West do odkrycia.
No to ja mam tak samo.
No to trzeba tam iść i z jednego punktu kontrolnego, na przykład z tego przejść do, do drugiego punktu kontrolnego.
Ja łaziłem, kurwa i
A, a trzeba przejść i zobaczyć. Ja bym tak zrobił.
Dobra, już tylko idę te projekty zdać, czy tam nie wiem co to zrobić. Ale chyba dzisiaj zrobię.
I bym na tym kończył dzisiaj.
Co?
I bym na, to dziś, na tym dzisiaj bym zakończył.
Tak, ja muszę jeszcze pięćdziesiąt, pięćdziesiąt tych dać, surowców.
No ale teraz nie zdasz, bo ja zdałem, nie?
A to gdzie to, to było? W którym to było? Tu chyba, nie?
No tu gdzie się telepłem, z tego bym szedł do tego drugiego, może coś akurat, yy, wiesz.
No to już idź tam szukać, ja tam za chwilę teraz dwa telepnę, może...
Idę szukać, idę, idę.
A może tu się akurat uzbieram. Gdzie jest ten jebany oficer? Trochę mu dałem. Dobra, M.
Wiesz, wystarczy jakiś zrzut zaopatrzenia czy coś i, i to już będzie jako aktywność, nie?
Ja wiem.
Dobra, chłopaki, to dokończcie sobie. Ja się napierdalam.
Dobra.
Nic nie jestem. Śpiący jestem. Sorry.
Gdzie?
Dobra.
Czemu kończysz?
To śpiący jestem już dzisiaj.
O, jutro dłużej pośpisz i tak do roboty nie idziesz.
O, tak, pośpisz dłużej.
<laughs> Z dzieciakami się nie da, co?
Dobra, na razie, trzymajcie się do jutra.
Na razie, cześć.
User disconnected from your channel.
Widzę jakiegoś złotego na horyzoncie. Nie wiem, czy to nie będzie jeden z tych, które można wykończyć.
Dobra, to ja już się teleportuję, czekaj.
Teleportujesz się do mnie? Ale to już, bo on tu zabija naszych.
Gdzie jesteś?
No kurwa, na mapie się zobacz. Jak mam ci powiedzieć, gdzie jestem? Dajesz czy nie dajesz?
A tam jesteś na samym dole, nie?
No tam, gdzie masz do zrobienia projekt, chłopie. Ogarnij się.
Bo tam, ja nie pokazuję mi, który gdzie co jest, nie?
Długie?
A jeszcze Patryk był widoczny.
Oni go sami rozwalą, jak tak dalej pójdzie.
Jestem.
Choć nie wiem, czy to będzie, nie?
To nie to.
Może było, tylko żeśmy za...
Ale, ale Rafał, zobacz, gdzie ty jesteś. Zobacz, gdzie ty jesteś, gdzie ty chodzisz. Jesteś poza, poza rejonem tego. Co ty chcesz tu blokować, powiedz mi.
No nie, tak mnie do kryjówki prowadziło tamtej. To w tę stronę trzeba iść. Tu się też strzelają.
Przodu? Właśnie.
Trzeba iść w dwie różne strony i szukać, bo nie ma sensu, wiesz, łazić w tą samą. Tylko trzeba zwiększyć obszar poszukiwań.
Mówię ci, ja tu łaziłem. Gdzie było?
Znaczy, wystarczy zrzut zaopatrzenia znaleźć, nie?
Ej, mam coś przed sobą. Wrogów. To nie mało.
Wrogów to ja też przed sobą mam, tylko co z tego.
Dobra.
Jakby co, to mów, żeby się do ciebie telepnąć, nie?
Sześciu zajebałem i nic.
Co?
Już sześciu zajebałem, nie? I... Właśnie.
Ja tu mam złotego. Nie wiem, czy niszczenie złotego też nie jest jako punkt. Możesz się przenieść do mnie. Na razie ich nie będę atakował, oni mnie nie widzą.
Ale, ale oni tu atakują naszą punkt chyba.
Gdzie? Ja tam byłem przed chwilą, to nikt niczego nie atakował.
Dobra, idę się do siebie przenosić. Kurwa znowu. Nie, złoty to nie jest to, bo ja zniszczyliśmy
No ale tamtego to oni sami zniszczyli w zasadzie. Dobra, dawaj.
to jest.
Zobaczymy, bo ja też mam tą aktywność do ukończenia, nie? Jednak nie. Kurwa.
Chyba, Rafał, by trzeba pozbierać yy, te skrzynki jeszcze.
Jakie skrzynki?
Ej, tu jest ten. Ej, no.
Co jest?
O, widzisz, patrz, tu jest kluczyk. Pyk. Tu jest kluczyk. Pyk.
Ale nie wydaje mi się, że to są aktywności. Akty...
Bo ja nie wiem, co już tu można innego zrobić. Eee, wiesz co, ja to się jeszcze trefnę do kryjówki. Może w kryjówce coś nie jest odkryte, ty. Że myśmy, kurwa, kryjówkę blokowali, ale żeśmy nie, wiesz, nie klikli tego gówna, nie?
Jakiego gówna?
No wiesz, to trzeba włączyć, żeby cię odkryło.
Myślisz?
Ja telepnąłem, zobaczyć.
Nie, to jest otwórz rozgrywkę, to nie jest to. Ten komputer już mamy odkryty, tak, mamy cele, tutaj to jest.
Aha.
No, ukończ aktywności w, so w Short West.
No właśnie, aktywności, ale jak te aktywności kurwa ukończyć? Okazji się może poczytaję.
Właśnie, kurczę. Jakbym wiedział, to bym ci powiedział, nie?
Ja to dzisiaj muszę zrobić, kurwa.
Też bym chciał to dzisiaj skończyć. Choć rano muszę wstać. Ale ja pójdę tu w tę stronę. Może tu coś będzie.
Też tu idę. Ty, w kanały.
Tu znowu złoty, kurwa. Nie, fioletowy.
Kurwa.
Dobra, z tymi to sobie poradzę nawet sam.
Ma złotego.
Nie, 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 mówiłem, że ten.
Ale tu są jakieś czerwone przed nami.
Znaczy przed nami mocno to jest twierdza, nie? Byle nie, nie odbić w lewo.
Bo trzeba tą twierdzę odbić.
Nie, nie, bo twierdza już jest na innej części mapy. Tak chcę iść. O kurwa, tu jest ich trochę. Hihi.
<coughs> Podwójnego wybuchu nie przeżyją. Gdzie my jesteśmy w ogóle? Zielonego jest jakieś pole zielone. Ta woda.
Właśnie tak idę tu gdzieś.
Ej właśnie, Rafa, chodź tutaj do tej wody.
Aha, to już w tą stronę.
Wiesz, ale to by nam się świeci... Co ty robisz?
Kurwa, zajebali mnie.
Kto cię zajebał?
Czerwoni.
A ty nie wszedłeś w ten? W strefę twierdzy?
Kurwa, zajebali mnie całkowicie i chuj. Uratujesz mnie czy nie?
No kurwa, powiem ci, że ja tu mam w samych fioletowych i złotych.
Ty wiesz mnie. Eee,
Ja nie wiem, czy ja to przeżyję, nie?
nie wiem, czy tą wodę znowu trzeba tu od, odblokować, bo znowu była zablokowana.
Możesz się tu do mnie przenieść. Znaczy jak się już ten, bo ja tu nie, nie mam szans, żeby cię uratować, nie?
Ja już, ja już się, wiesz. Przenoszę się.
To zaprasz, zapraszam do mnie, nie?
Jestem koło ciebie zaraz.
O chuj, już mnie obeszli.
No dalej. Się nie oprzeć, kurwa. Dawaj, gdzie wy jesteś ta?
Tu są same fioletowe i złote, nie? O chuj.
Nie wychylaj się, Rafał, o, ja to robię tak. No co z tego, jak tu nic nam nie daje. Ja idę, ja idę do tej wody. Jak ty, ale ja tu idę do wody.
No ale tu nic nie ma.
Było wtedy, no.
To się na zielono świeci, nie?
Ale... Ona tu pulsuje, takie gówno trzeba zniszczyć, kurwa.
Co z jakie gówno?
O, tu widzisz takie, takie gówno.
No to niszcz.
Jak raz... No już zniszczyłem to wtedy, ale mnie zajebali. Nie wiem, czy mi to zaliczyło.
A które to, to trze- trzeba zniszczyć?
Tu masz takie gówno, widzisz. To powoduje takie kurwa, że, że nic nie...
To?
Tak, i to cię oślepia. Ale to jest zniszczone.
No jest.
Wtedy zniszczyłem, nie?
Tu jest też nasz w drodze po wodę. Się czają jak... Oni tu idą po tą wodę chyba, nie? Czy co oni robią?
No tak.
Możemy poczekać.
Ja, ja się telepnę do, do konwoju.
No ale co w konwoju? Myślisz, że w konwoju coś będzie? Ale tu konwój... Aha, jest konwój.
Idę z tym konwojem.
A idź. A jeszcze tutaj poszukam czegoś. Kurwa. Tu jest jakiś wielki budynek, on mnie też interesuje.
Bo to wiesz, tak jak tam powinna się pokazać.
Ja mam, ja, ja mam wrogów, ja mam wrogów. Ale normalnych, to ja sobie poradzę z nimi chyba. Dwóch fioletowych jedynie.
Aha. Tu my mieli misję? Ale tu nic się nie dzieje. Kurwa, gdzie tu się będzie coś działo, ty?
Zajebali mnie, ktoś, ktoś, ktoś mnie zajebał.
<laughs> Nie śmieję się, nie śmieję się.
To jest do chuja, albo na... To jest do kurwy, kto do mnie strzela?
Ty, Dawid.
O?
A spróbujmy zrobić tak, że wyjdziemy z mojej sesji i wejdziemy do twojej i może wtedy ukończymy aktywność.
Do mojej? Ale myśmy zawsze...
Opuściłem, opuściłem grupę i mnie teraz wylogowuje z mojej sesji, sesji i ty zaproś mnie. I zobaczymy. Ja wiem, że my zawsze razem, ale może. No nie wiem, szukam, szukam wszystkiego, co się da, nie?
Dobra, to muszę cię zaprosić jakoś, nie?
Mhm.
Stałeś?
Tak.
To ładuje ci?
Tak. Ej, czekaj, bo jest jakaś ta.
Nie? Nie.
Jest coś, no.
To jest.
Tylko... A nie, bo to daleko pokazuje. O chuj. Nie, tu nic nie... Wiesz co? Może yy, z Patrykiem tu przyjdziemy.
Wypadek żeby miał.
Żeby on miał. Albo Damian. Bo no ja nie wiem co, nie? Tutaj kurde nic nie ma, nie?
Ja jeszcze pójdę do tej kryjówki. Tak se luźno. Może coś się tu trafi po drodze.
Friendly supply convoy in proximity.
Mówię, to ani rzutów nie ma, ani nic, kurwa. No ja to łaziłem ostatnio już, kurwa, w cholerę czasu.
Trzeba z chłopakami, może oni będą mieli, bo wiesz, jak on będzie miał odblokowaną jakąś, no to my wtedy też, nie? Dasz radę?
Takich pojedynczych wrogów tylko mam.
Ukończ aktywności w Southwest. Mam dwie na trzy.
Ja tak samo.
A wrogów mam tylko takich pojedynczo łażących, kurwa. Nie wiem, że żadnego zrzutu tu nie ma niczego, to jest dziwne, nie?
O, chyba że coś zbagowane jest, nie?
Może. No nic tak. Szukam też tu, ale też gówno widzę. Wiesz, niby jacyś prze przeciwnicy pojedynczy są, ale oni się włóczą tylko i nic więcej.
Ty wiesz co, ja mam e e elektronikę do zdobycia. To jest to. Rafał.
Co?
Ja mam tą taką, tą wiesz, nagranie jakieś do, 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 do odkrycia.
I co, myślisz, że to to?
Nie wiem, kurwa, może też być.
Ale ty jesteś w Eastmal. Nie jesteś nawet w Southwest.
Jak? Co ty?
No, zobacz sobie na mapę.
Aha, no.
Tylko te konwoje z zasobami łażą.
Ja się też idę do tego konwoju znowu.
No ale konwoj, no to już sprawdzałeś, to nic nie daje. Chyba że go doprowadzisz do samej tej. No to też by było bez sensu.
Nie mam pojęcia, o chuj tu chodzi.
Strefa skażona już nie jest skażona. Poszedłem do strefy skażonej zobaczyć, nie? Ale też nic. Tu jest taka cisza i spokój, że jak Mackenzie się.
No i no kurwa. Ja w tu łaziłem ostatnio i tu kurwa tylko pojedynczych jakichś tam dziadów ci kurwa losuje tylko. Nie
No właśnie.
Just wanted to thank you for what you've done.
mam pojęcia, o chuj chodzi.